Wcale nie tajna grupa przedstawia Christmas Breaker LinnaQ.
Na zegarze wybiła północ. Była to cicha, spokojna noc, ale na pewno nie dla elfów, które miały za zadanie wyrobić się z pakowaniem prezentów już do dzisiejszego dnia. W pracowni świętego Mikołaja nie było nawet mowy o jakimkolwiek odpoczynku. Zielono ubrane skrzaty latały od miejsca do miejsca i pilnowały, by wszystko było starannie uszykowane. Podczas gdy w Laponii panowała atmosfera świąt, w brudnym, zakurzonym mieszkaniu składającym się z jednego, za to dużego pomieszczenia przy oknie siedział młody, niebieskowłosy elf ze skrzywioną miną. Jego ubrania były niemalże podarte, ale za to sama jego twarz złowroga i niechętnie nastawiona do życia. Ach, westchnął. Kolejne święta. Naprawdę nie wiem, co ludzie widzą w składaniu sobie bezsensownych życzeń i traceniu czasu na spotkaniu z rodziną, kiedy wiadomo, że i tak pokłócą się przy najbliższej okazji. Wstał i tym razem spojrzał prosto w gwiazdy znajdujące się na czystym, bezchmurnym tej nocy niebie. Skoro ja nie obchodzę świąt, to inni też nie będą. Mruknął pogardliwie, a następnie uśmiechnął się złowieszczo. Już ja tego dopilnuję. Oj, dopilnuję. Zielonooki zniknął z mieszkania, zabierając ze sobą jedynie ogromny, jasnobrązowy worek i klucze od mieszkania. Ogromne, ciemne latarnie oświetlały ulice, którymi niekiedy maszerowali ludzie, ciesząc się i wykrzykując fakt, iż dzisiejszej nocy na świecie stanie się cud. Pośród nich znajdował się również elf, którego celem najwyraźniej nie było radowanie się, a wręcz przeciwnie. Za każdym razem, gdy ktoś przechodził tuż obok niego i wyśpiewywał wesołe melodyjki, ten obrzucał go falą gniewu, którą dało się wyczytać, spoglądając w jego mocno napigmentowane zielone oczy. Świątecznym zamiarem niebieskowłosego, jak się okazało, było jak najszybsze dostanie się do Laponii, inaczej stałego miejsca pobytu świętego Mikołaja i jego pomocników. Kiedy Astor, bo tak miał na imię Zielonooki, dotarł na dworzec, pozostało już tylko wybrać stację docelową i przetransportować się tam w trybie natychmiastowym, bo każda kolejna minuta była dla niego coraz to bardziej wartościowa od poprzedniej. Wsiadając do pociągu, elf dostrzegł wolny wagon, więc czym prędzej zajął w nim miejsce i cierpliwie czekał, aż w końcu wyruszy w drogę. Nagle, ku zdziwieniu, drzwi otworzyły się i z hukiem wleciała przez nie młoda, zgrabna blond włosa elfka o jasnej karnacji i osobliwej urodzie.
Ubrana była w zieloną, obcisłą, średniej miary sukienkę, z której gdzieniegdzie wystawały czerwone elementy. Eminujące od niej ciepło sprawiało, że choćby największy gbur nie przemknąłby koło niej z zamkniętymi oczami. Proszę mi wybaczyć, straciłam poczucie czasu i w ostatniej chwili udało mi się dobiec na wskazany peron. Uśmiechnęła się, jakby dumna z siebie. Czy mogłabym się dosiąść? Po chwili tamten odkiwnął tylko głową na znak zgody i znów w spokoju zasiadł, rozmyślając nad planem, który miał, by zniszczyć tegoroczne święta. Po kilku minutach drogi elfka nie mogła już dłużej wytrzymać z trapiącym ją pytaniem i wybuchła. Nad czym tak rozmyślasz? Spytała łagodnym tonem, jednak widać było, że to ją niesamowicie ciekawi. Nad niczym, co mogłoby cię interesować, gburowato odparł towarzysz. Dziewczyna, mimo aroganckiej ze strony równie aroganckiego jegomościa odpowiedzi, uśmiechnęła się i ciągnęła dalej, a przynajmniej próbowała. Tak w ogóle to jestem Aida. Elf odwrócił głowę w jej kierunku, a ich spojrzenia niespodziewanie natknęły się ku sobie. Jego zielone ślepia wraz z pięknymi, przepełnionymi radością i energią oczami w kolorach czystego morza, a kiedy tylko zobaczył w nich blask, bez wahania zdobył się na odpowiedź. Astor. Wymuszony uśmiech pojawił się na twarzy jeszcze przed chwilą nachmurzonego elfa. Tamta odwzajemniła uśmiech, dzięki czemu był jeszcze bardziej wyraźny na jej twarzy niż wcześniej. Dalsza podróż minęła już w zupełnej ciszy. Pociąg zatrzymał się tuż przy stacji znajdującej się w centrum wielkiego miasta. Aida wyszła z wagonu, wpierw żegnając się z nowo poznanym kompanem. Ten natomiast ponownie wrócił do markotnego stanu, a jego plany wobec zepsucia świąt nadal nie zmieniły się, wręcz przeciwnie. Czuł on jeszcze większą nienawiść. Po drodze do pracowni, do której właśnie zmierzał, przyglądał się wszystkiemu, co go otaczało. Nawet zwykłe krzaki były dla niego czymś, na co mógłby zwrócić najmniejszą uwagę. Doskonale znał wyznaczoną trasę, gdyż kiedyś podążał nią dzień w dzień, mimo to wciąż to wszystko jakby wydawało się obce i jeszcze nieodkryte. Przywróciły wspomnienia, teraz to wszystko wydawało się pływać gdzieś za mgłą. Nagle elf, który do tej pory był przygnębiony i pesymistyczny, wydawał się tętnić życiem i co dziwniejsze, uśmiechał się. Zważając na to, że były to tylko i wyłącznie wspomnienia, niebieskowłosy natychmiast otrząsnął się i szedł dalej, teraz już bardziej posmutniały. Po dotarciu na miejsce chłopak ujrzał wielki budynek, taki, jakim go zapamiętał jeszcze za czasów maleńkiego. Wokoło niego wisiały różnorodne, kolorowe światełka.
Okna były udekorowane najpiękniejszymi ozdobami, jakie tylko dało się zdobyć w miasteczku. Tuż obok wejścia do samej pracowni stała ogromna, zielona, przyozdobiona bombkami i ciągnącymi się łańcuchami choinka. Na samym jej szczycie dało się dostrzec wielką, jaśniejącą gwiazdę bożonarodzeniową, która wskazywała drogę tym, którzy tego potrzebowali. Elf skupił się natomiast nad znalezieniem idealnej kryjówki, dzięki której niezauważony mógłby wślizgnąć się do samego środka i zrealizować dokładny plan kradzieży wszystkich prezentów świątecznych. Między innymi z tego powodu był potrzebny mu ogromniasty worek. Niebieskowłosy schował się w krzakach, które umieszczone były zaraz przy tylnym oknie, do którego zazwyczaj nikt nie podchodził, jeżeli nie widział konkretnej potrzeby. Całe szczęście, że przechodzący tuż obok chochlik nie przyjrzał się oknu, do którego miał zaledwie kilka centymetrów w linii prostej. Fartem ze strony Astora było też to, że nie raczył się w tym momencie wychylić, by sprawdzić, czy ktoś nie nadchodzi. Chłopak pędem wczołgał się i cicho wydreptując po drewnianej, błyszczącej się podłodze, wszedł do najbliższego pomieszczenia, jakie tylko było mu dane. Jak się okazało, był to magazyn. Magazyn pełen kolorowych papierów ozdobniczych, kokardek czy też awaryjnych dekoracji. Jednak to nie wprawiło w oszołomienie chłopaka. Przy jednej z półek stała Aida, blondwłosa elfka poznana jeszcze niedawno w pociągu. W pierwszym momencie stanął na środku i nie wiedział, co ma zrobić. Po chwili za to postanowił ukryć się za najbliższą półką w taki sposób, żeby dziewczyna, wychylając się, nie zobaczyła nawet skrawka jego zmętniałych, szarych ubrań. Po chwili ciszy w końcu nastąpił moment, gdzie na ziemię spadła jedna z bombek niechcący przewróconych przez Astora. Ten tylko zakrył usta ręką na znak tego, że mimo wszystko ma pozostać cicho. Czy ktoś tu jest? Aida odwróciła się w stronę zrzuconej bombki, po czym poszła odłożyć ją na jej dawne miejsce. Zanim jednak to zrobiła, tamten zdążył już dawno przetransportować się w inne miejsce. Elfka powtórzyła pytanie, po czym sama zaczęła poszukiwania. Ganiali się tak jeszcze kilka chwil, kiedy nagle zdradził włamywacza wielki, jasno-brązowy worek, który jeszcze chwilę temu trzymał w lewej ręce, a teraz leżał już na podłodze razem z kilkoma ozdobnymi papierami, na które żałośnie wpadł. Astor? Elfka stanęła w osłupieniu na to, co przed sekundą zobaczyła. Walające się na ziemi dekoracje znacznie mniej zaniepokoiły ją niż widok leżącego na ziemi młodego dorosłego ze wściekłą, wręcz płonącą twarzą. Nie patrz tak, tylko lepiej pomóż mi się z tego wydostać, rzucił oskarżycielsko. Co powiedział, dziewczyna zrobiła, domagała się wyjaśnień zaistniałej sytuacji. Tamten nie chciał odpowiadać, Jednak był do tego zmuszony, gdy elfka w kryzysie miała wołać szefa odpowiadającego za kontrolę opakowywania prezentów. Dobra, dobra. Te słowa wypłynęły z ust młodzieńca. Teraz nieosiągalnym zadaniem było tylko wymyślenie dobrej wymówki. Też tu pracuję, może tego po mnie nie widać, ale opakowuję prezenty, okej? To wszystko? Mogę już iść? Ty pracujesz tutaj, w pracowni Świętego Mikołaja i opakowujesz prezenty dla dzieci? Ta, nie do wiary, co? Prychnął elf. Dziewczyna zilustrowała go od samej góry do dołu. Czy chcesz mi powiedzieć, że pracujesz w tym okropnym stroju, w ogóle nie pasującym do klimatu świąt? Aha, odparł stanowczym tonem. Trzeba było od razu podejść, a nie wstydzić się spytać. To dlaczego śledziłeś mnie w magazynie? Niespodziewanie spytała dziewczyna. Ten, nie mając pod ręką lepszej wymówki, potrząsnął nieśmiało głową, co oznaczało, że potwierdził zadane przez blondwłosą pytanie. Poleciała jak na skrzydłach, znikając za ściany magazynu, tym samym zostawiając go samemu sobie. Niebieskowłosy postanowił skorzystać z okazji i uciec z tego miejsca, ile tylko miał sił w nogach. Co chwila obracając głową w obawie, że dziewczyna postanowi jednak szybko do niego wrócić. Tym sposobem biegł z powrotem na duży hol, którędy przechodziło tyle skrzatów, że ciężko było się nie zgubić, a co dopiero odnaleźć. Astor idealnie wtopił się w tłum i przeszedł między drzwiami do jednej z ogromnych sal, w których między innymi pakowało się prezenty, gdzie następnie trafiały do kolejnego, mniej zaludnionego pomieszczenia. Zielonooki miał już do niego wchodzić, gdy przy wejściu zauważyła go Aida. Tutaj jesteś! Znalazłam dla ciebie przebranie! Niebieskooka uśmiechnęła się szeroko, prezentując zielono-czerwony strój roboczy oraz zieloną czapkę. Taką, jaką miały pozostałe chochliki penetrujące wszystkie pomieszczenia tego budynku. No chyba nie, odrzekł poirytowany, nadal trzymający worek w jednej ręce, drugą łapiąc się za czoło. Tak, będzie ci pasowało, zobaczysz. Dała mu do ręki strój i zaprowadziła go prosto pod same drzwi jednej z przebieralni. To nie jest dobry pomysł. Po chwili wyszedł z niej całkiem odmieniony chłopak. Co prawda przydałoby się jeszcze popracować nad zimną twarzą, ale sam w sobie strój potrafił kompletnie odmienić pierwsze wrażenie, jakie sprawiał na innych. Genialnie! Krzyknęła uradowana. I widzisz, od razu lepiej. Dziewczyna po dłuższej chwili ekscytacji zostawiła go samemu sobie. Wreszcie był gotów zrealizować swój plan, do którego mógł lepiej wtopić się w otoczenie w razie jakiejkolwiek porażki, o której nawet nie chciał pomyśleć. Elf pobiegł prosto do pokoju, do którego miał wejść już dawno wcześniej. Nikogo tam nie było, a prezenty leżały, jakby tylko czekały, aż ktoś je weźmie. Zadowolony W tym momencie podbiegł ku ogromnej stercie gotowych, czekających na wysłanie niespodzianek i wpakował je wszystkie do jednego wora, który w końcu wydał się pożyteczny dla Zielonookiego. Ten natomiast zdążył uważnie przyjrzeć się pokojowi, gdzie znalazł jedno wielkie, otwarte w sam raz na ucieczkę okno. Gdy już miał wślizgnąć się przez jego ramę i znaleźć się po drugiej stronie, dostrzegł chochlika, który był zapatrzony co rusz to na stertę prezentów, a raczej jej brak, to na jasno-brązowy wypełniony worek trzymany przez złodzieja. Stać! Tamten usłyszał tylko jeden wielki krzyk, po którym zdążył się domyśleć, że ma kłopoty i musi jak najszybciej uciekać, inaczej będzie po nim. Utrudnieniem było to, że na plecach wisiał mu worek ważący przynajmniej tyle co on. Do tego ten jego strój, z którego przy każdym najmniejszym poruszeniu słychać było dźwięki trzepoczących dzwoneczków świątecznych. Trwała właśnie wielka pogoń. Zastępy elfów goniły uciekiniera, jednak ten nadal wydawał się być szybszy od nich. Biegł ile sił w nogach, by tylko zauważyć jakiś bezpieczny kąt, gdzie mógłby schować się na dobre przed ścigającymi go chochlikami. Nagle na horyzoncie ujrzał on świecącą choinkę, przy której znajdowały się renifery wraz z saniami gotowymi do wylotu. Chłopak nawet nie myśląc, udał się tam, a kiedy już dobiegł prosto do sań, wpakował tam worek prezentów, sam wskoczył na przednie siedzenie i modlił się, by tylko zadziałały. Spełniło się. Sanie ruszyły z rozpędem, podobnie jak same renifery napędzające pojazd. Tak właśnie na niebie można było dostrzec nie świętego Mikołaja rozdającego prezenty, ale elfa w świątecznej czapce śmiejącego się w niebogłosy i wyrzucającego zapakowane dary. Taki widok rozniósł się już niemal po całym świecie. Głośno było o tym, jak złośliwy chochlik przemierza całą niebieską sferę, podczas gdy dzieci płaczą z rozczarowania braku prezentów. Worek po minionej godzinie był już całkowicie pusty. Renifery powoli opadały z sił, tym samym powodując, że powóz zleciał na ziemię dokładnie w tym samym miejscu, skąd wyleciał. Siedział w nim uradowany elf, najwyraźniej dumny z siebie. Teraz było już mu wszystko jedno, czy go złapią, czy też nie, bo wiedział, że wykonał swoje zadanie. Przeraził się jednak, gdy dostrzegł biegnącą ku niemu wściekłą dziewczynę, która prawdopodobnie ma zamiar przywalić mu z liścia. I tak się stało. Chłopak upadł na ziemię tuż po tym zdarzeniu. Ocknął się dopiero po kilku minutach i zauważył znajomą twarz stojącą nad jego głową. Była to Aida, cała poddenerwowana i poirytowana. A to, możesz jakoś sensownie wytłumaczyć? Elfka krzyknęła na cały głos. Tamten tylko wstał, uśmiechnął się i złośliwie potrząsnął rękoma. Mam już dosyć tego całego świętowania. Nagle jego mina zrzędła. Wszyscy się bawią, świętują, tylko ciekawe co. A ja?
Ja siedzę sam, zdany na siebie i swoje potrzeby, a skoro ja nie dostaję żadnych prezentów, to inni też nie będą. Dziewczyna posmutniała wraz ze słowami, które przed chwilą wypowiedział złodziej. W jej oczach pojawiła się litość. Usiadła ona w czerwonych saniach, opadając z sił. Elfka przerwała swoją wypowiedź. Przepraszam, nie wiedziałam, że spędzasz święta sam. Co w takim razie chociażby z rodziną, bliskimi? Chłopak w pewnym momencie nie wytrzymał presji i usiadł tuż obok dziewczyny. Z oczu kapały mu mokre krople łez. Gdy byłem zaledwie małym skrzatem, moja matka umarła na przewlekłą chorobę. Zostaliśmy z ojcem całkiem sami, zdani tylko na siebie i swój los. Nie trwało to zbyt długo, gdyż tamten uznał, że jest to moja wina i wywalił mnie prosto za drzwi domostwa, kryjące za sobą wiele tajemnic. Przerwał. Teraz już łzy ciekły mu strumieniami. Błąkałem się przez kilka dni, a nawet miesięcy, dopóki nie znalazł mnie pewien starszy pan i nie zaprowadził tutaj. Kazał mi wierzyć, że będzie dobrze, że jeszcze wszystko się odmieni. Poprosił mnie, bym dzień w dzień chodził ścieżką do pracowni świętego Mikołaja i przyglądał się otaczającej go magii. I tak robiłem, dzień za dniem, aż w końcu wiara całkowicie zniknęła w moich oczach. Gdy ostatni raz poszedłem wskazaną drogą, nie czułem już tego, co wcześniej. Nie czułem magii i szczęścia, tylko ból i smutek po utracie. Staruszek zniknął wraz z wiarą, że jeszcze kiedykolwiek może być dobrze. Nikt nie wie, jak to jest. Ból po utracie kogoś nigdy nie będzie równał się z bólem, który nosisz w sercu przez całe życie. Teraz już nic nie da się naprawić. Elf zakrył obiema rękoma twarz, przez co nie można było zobaczyć jego gorzkich łez. Nie wiem, co powiedzieć. Dziewczyna klęknęła przy niebieskowłosym. Racja, nigdy nie będę wiedziała, jaki ból nosisz w swoim sercu. Nie dam rady też przywrócić wspomnień do dnia, w którym byłeś szczęśliwy, ale mogę próbować robić wszystko, by tylko na nowo odrodzić w tobie tę magię. Nie musisz być smutny, tylko chcesz. Nie umiesz stać się empatyczny, zauważyć ciepła w drugim człowieku. A może nie chcesz? Nie masz motywacji i to właśnie kieruje cię na złą drogę. Musisz tylko wiedzieć, że chcesz się zmienić, a reszta to już tylko dobre nastawienie. Ja chcę się zmienić.
Chłopak nerwowo odsunął ręce od twarzy, tym samym pokazując swoje zaczerwienione, zielone oczy. Dziękuję ci za wszystko. Elfka uśmiechnęła się, wstała i podała rękę tamtemu. Chodź, jeszcze nie wszystko stracone. Trzeba wierzyć. Dziewczyna zobaczyła, jak na jego twarzy pojawił się lekki uśmiech. Prezenty da się odzyskać, ale czy tego chcesz? Tak, chcę naprawić to, co zacząłem. W takim razie nie ma co zwlekać, wskakuj. Dziewczyna wskazała przednie siedzenie sań. Wylecieli naprzód, by odzyskać wszystkie prezenty i podarować je czekającym dzieciom. Elf naprawił swój błąd, zmienił się nie do poznania i ponownie odczuwał magię. Teraz już nie tylko w jednym miejscu, ale wszędzie indziej. Przy wsparciu Aidy zaczął na nowo obchodzić święta Bożego Narodzenia i przede wszystkim cieszyć się nimi. Święta to magiczny czas, ale ważne jest, by pamiętać, żeby być gotowym do poświęceń i miłości do drugiego człowieka przez cały rok.